Siema, siema, Ozdóbka z tej strony. Słuchajcie, właśnie mi tak gościu podniósł ciśnienie, tak mi podniósł ciśnienie, że muszę ruszyć temat karetek pogotowia na drodze. Słuchajcie, widzę z daleka w lusterku, jestem w korku i widzę z daleka w lusterku, że jedzie karetka. I widzę, że za przeproszeniem buraki, kasztany, które mają miejsce, żeby jechać na prawo, nie puszczają karetki. A ja zawsze biorę pod uwagę to, że w tej karetce może być ktoś z mojej rodziny, mogę być ja, że to jest zagrożenie życia. Widzę, że jedzie na sygnale, więc zjechałem na prawy pas, za mną był autobus, który nie zjechał kurwa karetce, olał temat i karetka musiała przyjechać jakoś bokiem i akurat ja, przez to, że zrobiłem miejsce, pozwoliłem, żeby ta karetka przyjechała i w momencie, kiedy ta karetka przyjechała, chcę wrócić na pas. A rozumiecie, co zrobił autobus? Zaczyna kurwa na mnie trąbić. Otwieram drzwi i się pytam: ziom, pojebało ci się w dupie, przecież puściłem karetkę. On mnie wyzywa. Czy ten człowiek jest na tyle kurwa debilem, że widzi napis Bad Boys, widzi, ma gościa, który jest dużo młodszy od niego, który może wyjść, złapać go za tą jego jebaną czuprynę, jebnąć o glebę, to on mnie wyzywa. I teraz słuchajcie, ja nie wiem, czy się przepisy zmieniły, ale mnie uczono, że jeżeli jedzie karetka i się zjedzie, to później można wrócić na ten pas, a nie kasztan z tyłu sobie jedzie tym pasem. Więc pozdrowienia dla pana z autobusu i powiem tak, karma wraca. Więc kiedyś jak będziesz w karetce, inna kurwa za przeproszeniem w autobusie nie zrobi miejsca i nie zdążysz trafić na przykład w odpowiednim czasie do szpitala i chuj cię strzeli. Więc weź kurwa następnym razem człowieku pomyśl, zanim odpierdolisz taki numer. Bo ja szanuję innych ludzi i szanuję to, że w tej karetce mogła być nawet twoja córka. Debilu jebana, się kurwa oplułem, ale przepraszam, no nie daję sobie rady. Jadę później dalej i wiecie, akurat wjechałem na prawy pas i widzę, że skręt w lewo jest ten. Włączam kierunkowskaz, żadna kurwa nie chciała mnie puścić. Widzą rejestrację, że mam inną ZDR, więc mogą wziąć pod uwagę, że się nie znam drogi, że mi nawigacja źle prowadziła, ale ja ustąpiłem drogę karetce. Więc ludzie, co się dzieje na tym pojebanym świecie? No kurwa, tak wam śpieszno. Nie, musiałem się wykrzyczeć i dobrze, że was mam, że mogę się czasami wykrzyczeć, bo tego nie ogarniam. Więc pomyślcie następnym razem, że jak widzicie karetkę, patrzcie w lusterka. W ogóle karetka jechała, połowa ludzi, kurwa, wiecie, siedzi. Siedzi i chuj.
Niewiarygodne. Kiedyś jechałem karetką. Nie akurat ten, kogoś bardzo pobili, ja jechałem karetką. Wiecie co zauważyłem? Że jakiś debil zobaczył, że jedzie karetka. Fakt, że puścił na początku karetkę, a później wiecie co zrobił? Jechał za tą karetką, żeby ominąć cały korek. Naprawdę. Naprawdę być trzeba takim zjebem, takim bezdusznym frajerem, bo nie wiem jak to inaczej nazwać. Ale karma wraca, więc mi wykrzyczałem się, minęło mnie. Ale powiem wam, tak mało brakowało. Jechałem wtedy z piękną dziewczyną, właśnie teraz niedawno wysiadła. Jakby nie było tej dziewczyny obok, przysięgam, o na przykład teraz chce pan wyjechać, proszę. I puszczam pana. Co za problem? Ciekawe, czy mi podziękuje, czekajcie. Fajnie, że mi podziękowałeś. No i widzicie, puściłem człowieka, mogłem go też trąbić, puściłem go i nawet awaryjny mi nie podziękował. Jaka kultura jazdy, ja już nie wiem, nie wiem. Może w Warszawie są inne zasady, bo ja jestem z Pomorza i tam robimy. Nie, teraz ci nie... O, i teraz go nie puszczą. I brawo, brawo dla pana. Wiesz dlaczego cię kurwa nie puszczą? Bo nie podziękowałeś. I patrz, i teraz stoi jak frajer. I będziesz tak stał teraz. O, o i trąbią na niego, słyszycie? I brawo, kurwa. Nie umiałeś podziękować? Jesteś frajerem? Więc teraz trafisz na kolejnych, którzy się nie puszczą. Czy naprawdę sekunda w tą, czy sekunda z tą zbawi, żeby kogoś puścić? Trzeba być takim bezdusznym chujem? Wiem, że ten film, przepraszam, bo zawsze staram być się pozytywnym, ale od wczoraj postanowiłem, że będę jeszcze bardziej do ludzi tacy, jak i oni do mnie. No. A teraz pozdrawiam pozytywnych ludzi, ludzi, którzy puszczają karetki, którzy się uśmiechają, którzy patrzą, że ktoś włącza kierunkowskaz, że ma inną rejestrację, że puszczają to sobie, te osoby pozdrawiam. A innym, którzy się zachowują tak jak ten frajer, kurwa, z autobusu, powiem szacun. Traficie kiedyś, że kurwa w karetce znajdziecie się wy i ktoś was nie przepuści i będziecie w totalnej dupie. Pozdrawiam ją.